Hej, cześć, witajcie, jestem Simoon i witam was po raz kolejny na moim kanale z Farming Simulator dziewiętnaście serii drugiej. Witam was na polskiej rdzy i dzisiaj zaczynamy tutaj zbieraniem naszych ziemniaków z ostatniego, z ostatniego zbioru. E, ogólnie dzisiaj pomysł, e, pomysł na to, co będziemy robić, jest taki, żeby stworzyć nowe pole, nowe pole z jednej z łąk. Przy okazji pozbierać trochę sobie tych ziemniaków. Jak widzicie, niestety nie mam zbyt dobrego sprzętu do, do tej pracy, dlatego muszę zbierać to zwykłą, e, zwykłą, ja wiem, chochlą. E, ciężko, za-, zapomniałem jak to się nazywa profesjonalnie, <laughs> także wybaczcie mi. E, no ale dobra, mamy godzinę dziewiętnastą pięćdziesiąt jeden. Ze zbiorów ogólnie dostaliśmy chyba trzy tysiące siedemset złotych, także aktualnie mamy e, cztery tysiące osiemset dziesięć. Zaraz rozpoczniemy jeszcze tutaj mycie naszych ziemniaków, zanim przyjdą koszta ogólnie za dzień. No i to będzie ogólnie tyle. Tak, zanim jeszcze zaczniemy, to pamiętajcie, zostawcie tą łapkę w górę, bo to wspomaga kanał. To będzie, to jest taka, jak można powiedzieć, zapłata za, za poświęcony czas w nagrywanie tych filmów. Yy, subskrypcja na kanale z dzwoneczkiem, yy, ale to wiadomo, dla powiadomień, yy, bardziej dla siebie. Yy, no i co? Nie zapomnijcie wpaść na grupę na Discordzie. Yy, pomimo tego, że ostatnio jest trochę taka, można powiedzieć, obumarta, ponieważ yy, nic, yy, nikt, nikt, nikt nic na niej nie pisze. No ale tak bywa czasami niestety, yy, że nie wszystko jest idealnie. Ogólnie za niedługo też zaczynamy. Yy, ogólnie za niedługo też zaczynamy. No, może nie serię, Jezu, to ja gadam. Yy, zaczynam streamować, yy, tak jak już mówiłem. Będziemy streamować sobie na, na serwerze Roleplay. Yy, będziemy, będziemy, najczęściej będę streamował Roleplay, yy, może jakieś inne gry, tak jak Farming, na jakiej platformie, no to jeszcze się dowiecie. Yy, bo jeszcze tutaj się zastanawiam, yy, może zostanę na YouTubie, może nie, może mam przyszykowane już coś innego, gdzie będziemy streamować. No zobaczycie już niedługo, jeszcze nie mówię, bo nie chcę zacząć promocji. E, promocji, o ile w ogóle będziemy się przenosić, e, gdy nie jestem pewny. No ale ogólnie opłaca się, bo będziemy grali sobie naszą postacią tutaj Pablo Arcado. E, jakby ktoś nie wiedział, to jest chyba najlepsza postać, która mi wyszła w roleplayu do tej pory. I taka ciekawostka, gram nią od początku. Na pierwszym serwerze, jakim zacząłem grać w roleplay, takim nawet nieprofesjonalnym, jak jeszcze nie wiedziałem o wszystkich zasadach, o komendach i o takich rzeczach.
E, no to właśnie e, rozpocząłem e, tą postacią. E, potem dopisałem do niej historię, jak już się przenosiłem na bardziej lepsze, e, najbardziej e, jakby, no wiecie, serwery takie, które już, na których wymaga wiedza, czyli z whitelistą. E, no ale również e, gdzie wię-, większość, e, większość historii mojej postaci mm, jest zapisana z samej gry, czyli nie mam czegoś takiego, że wchodzę na jakiś serwer z whitelistą i mam gotową postać, e, jakąś historię do niej, tylko większość historii jest yy, zrobiona wszystko, została wykonana podczas normalnej gry, także tutaj fajnie. Yy, także mówię, no możecie wbić zobaczyć, bo naprawdę się opłaca yy, wbić zobaczyć. Wyczekujcie, nie wbić zobaczyć. Też tak powiedziałem. Mm. Dobra, wysypiemy sobie tu ziemniaki. Nie będę zbierał reszty, bo się po prostu nie opłaca. Potem sobie dozbieram na przykład poza odcinkami. Yy. No i co? No ciężko, wiecie co, mi wrócić do, <laughs> znowu do, do takiej formy nagrywania. Nie wiem co mówię, jak widzicie na, nagrywam też bez kamerki, bo niestety nie mam teraz możliwości nagrania z kamerką. Eee, no ale dobra. Eee, skupmy się na gierce. Mm, tak jak już mówiłem, eee, przez to, że nie nagrywałem dosyć długo, eee, bo ogólnie to, że nie nagrywałem, zostało spowodowa- spowodowane tym, e, że w-, pra-, myślałem, że popsuł mi się komputer, e, a w zasadzie nie wie, do tej pory nie wiemy, e, co było takim konkretnym powodem. Możliwe, że zwarcie w listwie, e, bo po prostu zasilacz podawał, e, podawał, e, napięcie, prąd, e, na, na płytę główną i podczas uruchamiania komputera, e, wyłączał, e, od-, odcinał od zasilania, e, komputer, przez co czasami, czasami, a w zasadzie potem już cały czas, y, komputer się włączał, wchodził do panelu, e, logowania, e, użytkownika i, i się wyłączał sam. I tak w kółko, czasami nawet się nie włączał. Okej, dobra, nie ma wody. E, zaraz sobie ją też, e, dolejemy. E, no i, i co, no, zmieniliśmy niby listwę. Komputer dalej re-, reagował tak samo.
E, Po czym no rozebrałem cały zasilacz, a w zasadzie nie rozebrałem go tak, e, że odkręciłem, patrzyłem, czy się spalił, czy nie. Tylko rozebrałem go, że tam odczepiłem od niego wszystkie kable, wyciągnąłem go z komputera, podczepiłem wszystkie kable zasilające od płyty i złożyłem jakby to od nowa i, i, i tu- tutaj ku mojemu zdziwieniu zaczął działać. E, A jeszcze to śmieszniejsze było to, że jak zaczął właśnie się tak wyłączać i odłączyłem kartę graficzną, to też działał, działał, tak po prostu działał e, cały czas, bez karty graficznej na Integrze, bez włączania się. Podłączyłem kartę graficzną i, e, i nagle, nagle się wyłączał, przez to myślałem na początku, że to karta graficzna, że to z kartą graficzną jest coś nie tak. E, natomiast e, no później się okazało, że nie. E, no na szczęście wszystko zostało ogarnięte, e, możemy się teraz cieszyć odcinkiem, bo prawdopodobnie jeszcze przez dw- dwa tygodnie lub tydzień nie byłoby odcinka, gdybym, e, gdyby dalej było tak samo. E, no bo wiadomo, nie mam komputera zastępczego, w zasadzie mam, był złożony, ale <laughs> co śmieszniejsze, stało się z nim dokładnie to samo co z tym, przez to właśnie tutaj padło, padło e, zainteresowanie na, na napięcie w gniazdkach, e, napięcie na prąd ogólnie w gniazdkach. E, przez co potem sprawdziliśmy tą, e, tą listwę, ten rozdzielacz do kabli i, i się okazało, że jest w nim zwarcie. Nie było one zauważalne dopiero po włączeniu i po wyłączeniu i włączeniu zasilacza e, włącznikiem. E, na listwie e, zaczęła się lampka palić i, i przez to się okazało, potem jak sprawdziliśmy, e, że palić. Nie, że się zapaliła, tylko no mrugać i wiadomo, zaczęło tam skwierczeć, syczeć, yy, iskry w środku tego, yy, przez co już wiedzieliśmy, że, że ten zasilacz jest po prostu, zasilacz ta listwa, ta listwa jest po prostu popsuta. Yy, no i trzeba ją wymienić. Jak ją wymieniliśmy, to komputer, tak jak już mówiłem, nie działał. Dopiero jak go rozmontowa- rozmontowałem i złożyłem na nowo, to, to nagle zaczął działać i do tej pory niestety nie wiem, co jest tak naprawdę głównym powodem tego, tego wszystkiego. Tutaj nie wiem, czy ta studnia działa, powinna działać. Działa. Trochę prądu, trochę prądu, Jezu, trochę pieniędzy nam zabierze. E, dobra. Ogólnie, no tak jak już mówiłem, przepraszam za to opóźnienie, ale nie jest to spowodowane tym razem z mojej winy. Po prostu coś się dziwnego stało. Takie małe niedopatrzenie na tą listwę. I, i o, o niemal byśmy wysłali zasilacz na gwarancję i pewnie potem by przyszedł. Okazałoby się, że wszystko jest w nim w porządku i, i dalej byśmy nie wiedzieli, co, o co chodzi.
No i dobra, e, doładujmy sobie e, wodę. Doładujmy, nalejmy wodę do, do maszyny, żeby już mogła sobie ona pracować na spokojnie. E, ciekawe ile tego weźmie. Wydaje mi się, że tak z pięćdziesiąt procent na pewno, chociaż mogę się mylić. Hmm. Oj, nie zdziwiłbym się, jakby wszystko wzięła. Tak, weźmie wszystko, ale ja teraz nie będę doładowywał, bo nie jest mi to potrzebne. Pewnie bierze gdzieś koło dziesięć tysięcy e, litrów. E, dobra, w takim wypadku ja zostawiam sobie beczkę tak jak e, ona stała, a przynajmniej spróbuję sobie ją postawić właśnie w taki sposób. E, oj. Może się uda. W zasadzie na razie mi to idzie opornie. Ale dobra, mniej więcej, mniej więcej e, już to mam. Okej, dobra, niech będzie. E, dobra, w takim wypadku gaszę maszynę. Zapaliłem ją na nowo. E, gaszę maszynę, zgaszę również światła i pójdziemy się chyba kimnąć. E, zobaczymy, ile dostaniemy też e, ogólnie e, do opłacenia za ten dzień. Chyba żadnych maszyn nie wyjmowałem, e, nie wynajmowałem. E, nie? Dobra, w takim wypadku jest wszystko git. Możemy iść spać. E, dobra, jest godzina dwudziesta, także e, prześpimy się e, do szóstej. E, czyli tak, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, może do siódmej. Dajmy sobie jedenaście tych, jedenaście godzin. E, o, niedużo. Odsetki za pożyczkę dosyć małe. Koszty utrzymania ziem też nie jakieś duże, no ale tak bywa. Godzina siódma, pada deszcz, nie jest zbyt fajnie. Maszyny możliwe, że będą się trochę kopać, oby nie. Dobra, w takim wypadku jak sobie wszystko tutaj pracuje, a w zasadzie już nie pracuje, bo się zrobiło. Eee, ciekawe, ciekawe jak się zrobiło. No dobra, potem ja sobie dosypię resztę, bo chcę teraz y, zająć się czymś innym. W kolejnym odcinku na pewno sobie to wywieziemy. Eee, no zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dzisiaj będziemy pracować tą maszyną, bo ostatnio pracowaliśmy Ursusem. Eee, a nasz Ursus... Y, nasz Ursus... Y, no to no ja chciałem ogólnie maszyny tak na zmianę używać. Żeby nie było, że tylko jedną używamy ciągle.
Okej, nie mogę odpiąć. O, już mogę. E, dobra, w tym mamy tyle paliwa, zobaczymy, ile jest w Ursusie. Z tego co pamiętam, ostatnio do, do tankowałem Ursusa. Tak, Ursusa tankowałem, przeparkujemy go sobie teraz. E, jak pada deszcz, wezmę go za, za tą przyczepę. Stawię chwilowo. E, to miejsce, niech ta przyczepa sobie tam stoi. E, no i dobra, zajmiemy się teraz samym tworzeniem pola. I zrobimy sobie tamto pole, mm, tam gdzie są te bele. Tak w ogóle mieliśmy wywieźć te bele, ja kompletnie o tym zapomniałem. E, przydałoby się, no ale dobra, najwyżej je teraz pominę, e, a potem sobie e, do, dokończę robić to pole. E, no bo nie chce mi się teraz tego tak szczerze e, robić. Ja to przestawię sobie, e, przestawię sobie przed nagraniem kolejnego odcinka. Ogólnie czuję jakieś spadki F P S-ów i możliwe, że jest to spowodowane tym, że ja nagrywam ogólnie z dosyć e, dużym obciążeniem na procesor. E, zmienię to w, przed nagraniem kolejnego odcinka, lekko sobie zmniejszymy te ustawienia, bo i tak potem YouTube to kompresuje i, e, i, i nie jest to aż tak bardzo potrzebne. E, postaram się dostosować tak, żeby to było fajne do oglądania. No ale dobra, dzisiaj się jeszcze pomęczymy e, w taki sposób. Dobra. Gdzie mamy pług? Wiem już chyba, gdzie jest pług. E, Pług, z tego co wiem, powinien być tutaj. Nie słychać w ogóle deszczu. Ciekawe. Mm. Po prostu... No to, to nie jest moda, to jest chyba zwykły ciągnik. Dziwne, dziwne. No dobra, tak bywa czasami. Do czego ja się podczepiam? Już, już, już się zabłąkałem tutaj. E, z tego co pamiętam, tutaj jest nasza maszyna. Mm, no, nasza część, nasz pług. Także otwieramy sobie go. No i dobra. O, o, nasz pług jest. O, burza. Ciekawe. Dobra. W takim wypadku zaczynamy, bo tutaj nie warto nam tracić czasu, zwłaszcza że, że mamy nadal dług w, w banku, a, a pienien-, pie-, pieniądzów nie ma. E, ogólnie mam taki pomysł, żeby przed kolejnymi żniwami e, to pole, które wi-, jest naprzeciwko nas teraz, e, ta łąka, żeby ją po prostu skosić, zrobić potem, e, zebrać belę, zrobić na niej pole i na tym polu dalej sadzić trawę, bo będzie ona w trochę, e, będzie jej na pewno więcej niż na takiej wolnej łące.
Tak już jest w tym farmingu. Y, no a z tego pola zrobimy sobie po prostu pole użytkowe, y, żeby po prostu ono już było y, gotowe do, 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 do pomnożenia naszych pieniędzy. Y, Nie, nie pamiętam, który to jest też odcinek, y, ale wiem, że zbliżamy się powoli do tego pięćdziesiątego odcinka. Co będzie dalej z tą serią, no to raczej wiadomo, że będziemy ją dalej kontynuować, bo na razie się cofnęliśmy y, z rozwojem w tej serii. W sumie specjalnie, żeby ona była ciekawsza. Y, No, y, no a po prostu y, tam jak już będziemy na tyle, na tyle osiągniemy w tej serii, że nie będzie nam się chciało już tego kontynuować, to wtedy y, dos-, no, zostanie to ogłoszone i zrobimy pewnie z dwa końcowe odcinki yy, i zobaczymy, czy zajmiemy się, czy zajmiemy się kolejną serią, czy zrobimy sobie przerwę od farminga. Ja ogólnie tak trochę teraz yy, nie mam głowy do nagrywania farminga, dlatego wdrożyłem też taki nowy trochę schemat nagrywania yy, filmów przeze mnie. Nie wiem, na ile będę go w stanie zrealizować, tak czy inaczej, jeśli mi się uda, to chciałem kręcić, yy, chciałem przesyłać trzy filmy tygodniowo. Yy, no i tam co dwa tygodnie byłby jeden odcinek z farminga. Pomimo tego, że wiem, że mój kanał, większość subskrybentów kanału to jest farming, yy, no to po prostu yy, nie chcę skończyć za szybko tego kontentu, nie chcę też wypalić się yy, z farmingiem. Yy, zwłaszcza, że teraz nie mam zbyt dużej ilości pomysłów yy, na, na następstwo tej serii. Yy, no bo po prostu wiadomo, nie chce mi się robić praktycznie identycznej serii, yy, która jedyne czym by się różniła, to tylko startem. Yy, no tutaj jak wymyślimy coś ciekawszego, to jak wymyślę coś ciekawszego, to będę, będę starał się to zrealizować. Póki co na razie prowadzimy tą serię i nie zamierzam yy, na razie jej kończyć. I wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie. Tak samo jak bardzo dobrym rozwiązaniem jest to, że co drugi, co, co dwa tygodnie będzie ten jeden odcinek z farminga. Yy, trochę więcej o Zero to Down na pewno będzie teraz, ta nowa seria Seven Days to Die będzie też dosyć yy, prowadzona dosyć tak... Mm, no będzie po prostu więcej odcinków niż farminga na pewno Seven Days to Die, bo trochę chciałem pod względem tych survivali yy, podciągnąć ten kanał. Eee, no i co? Eee, no i w międzyczasie tak yy, tam raz w tygodniu będzie też odcinek, jak nie będzie farminga jakiś, nie wiem, odcinek specjalny, coś jakiejś z innej gierki, której nie nagrywamy, taki jednorazowy odcinek.
Yy, zobaczę jeszcze z jakichś, z jakich gier. Yy, po prostu co mi tam wpadnie w oko, to sobie nagramy. Yy, taki odcinek wyróżniający się. Za niedługo też będę się przygotowywał do tego maratonu wieczornego z, z tych różnych gierek. Yy, no bo po prostu chciałem to zrobić. Będzie to na pewno coś innego. Nie ma takich rzeczy z tego co widziałem na YouTubie polskim. Także takie powrócenie do tych starszych gierek jeszcze na przykład za mojego dzieciństwa będzie, będzie fajne. A w zasadzie nawet nie za mojego dzieciństwa, bo te niektóre gierki są starsze ode mnie, także... Yy, w sumie tak, to, to są też gry mojego dzieciństwa, bo ja zaczynałem na takich grach, nie zaczynałem od razu od gier takich jak Farming yy, czy coś, to, to będzie taki fajny, fajny start. Poza tym, że ja lubiłem takie gry, dalej lubię. Yy, wydaje mi się, że to, to będzie fajny pomysł. Yy, zresztą zobaczycie już yy, za niedługo, bo wydaje mi się, że jak teraz ponakręcam trochę tych odcinków yy, i już tak pójdziemy trochę właśnie tym, tym schematem, którym chciałem iść, to wydaje mi się, że yy, za dwa tygodnie już ta seria będzie n- nagrywana. I ją nagrywać też długo, yy, ta seria. No to ten maraton nie będzie nag- będę już nagrywał go. Yy, nie będę, to też nie będzie yy, yy, to też nie będzie dłu- długie. Nie, nie wiem ile tych odcinków może być. Wydaje mi się, że tak. Te gry to już są dwa odcinki. Yy, ta gra to nawet trzy odcinki może być. Yy, łą- łącznie oczywiście, łącznie. Z tej gry na pewno z cztery pięć odcinków będzie. Tą grę nie wiem czy będę... No dobra. Nie, nie chcę wam mówić co to za gry. Zobaczycie. Podczas maratonu. E, jedyne co wam mogę zrobić to nie są gry trzy D. Ale w zasadzie mm, to są takie pół, pół trzy, trzy D gry. Gramy z góry. E, zawsze. E, gramy z takiej perspektywy dwa D. E, no dobra, nie, nie wiem jak nagrać po prostu taką grę. To jest takie bardziej, bardziej gry do myślenia. E, bardziej gry do myślenia. Ten. Zobaczycie. Nie, nie chcę tutaj zdradzać. Dobra, powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. E, trochę mi chyba zajęło zbieranie tych ziemniaków. E, poza tym ciężko mi teraz się wyrabiać w takiej ilości czasu, jaki chciałem mieć, bo nie chcę robić tych odcinków półgodzinnych. Chciałem zrobić sobie tro-, chciałem robić te trochę odcinki krótsze, no ale to czasami ciężko. Mm, ja już nie wiem, czy nie ma dwudziestu minut. Możliwe, że tyle będzie. Zwłaszcza, że cały czas gadam i nie mam, nie ma tutaj miejsc na time, na timelapsy. Yy, tutaj przyspieszone tempo, wiadomo.
Dobra. Dobra, bo to kończy mi się też już y, powoli mm, zasób słów. Może nie kończy mi się zasób słów, kończy mi się zasób te, tematu y, do obgadania. Dlatego przypuszczam, że nawet nie będę nagrywał dzisiaj jakichś innych serii, bo nie mam dzisiaj do tego głowy. E, wydaje mi się, że ten, ten Osiris Down, bo teraz w środę postaram się nakręcić Osiris Down. Ten Osiris Down nakręcę sobie w tygodniu, a pod koniec tygodnia będzie Seven Days to Die. E, w przyszłym tygodniu już farminga nie będzie. E, będzie on za te dwa tygodnie. E, tak jak już mówiłem, może nie za dwa tygodnie, co dwa tygodnie. Co dwa tygodnie ten farming będzie. Co, co drugi tydzień. Dobra. To jest ogólnie dosyć nudne, dlatego nie będę wam pokazywał tego do końca. Ja skończę sobie to pole. Skończę sobie to pole, wywiozę te belki, tutaj jeszcze przejadę jeden raz pługiem. Yy, może skultywuję to sobie, żeby mieć tylko pod siewy. Yy, przyszykuję sobie tamtą łąkę pod zbiory. Yy, I zobaczymy, co będziemy robić w kolejnym odcinku. Na pewno tak, to pole mamy do spługowania. To pole od rzepaku chyba nie. Yy, dlatego tam sobie zasiejemy coś za niedługo. Yy, no i zobaczymy. Możliwe, że trochę odejdziemy od ziemniaków na parę, yy, parę plo-, na parę zbiorów yy, plonów i, i ogólnie, no, no plonów, zbiorów plonów. Yy, I dozbieramy sobie pieniądze na, na maszynę, która będzie już nam fajnie zbierać te ziemniaki, żeby szło to po prostu sprawniej. Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. Yy, wiadomo, zostawcie jakiś fajny komentarz, przypnę serduszko, subskrypcję, dzwoneczkę na kanale, yy, tam łapka jeszcze w górę, wpadnijcie na ten, na ten Discord. Yy, no i widzimy się już w kolejnym odcinku. Yy, prawdopodobnie zostanie się no chyba że coś mi strzeli do głowy. Yy, trzymajcie się i do kolejnego. Cześć!